Ty, mordziaty, nie wiem, czy widziałeś, ale są nowe zdjęcia na Instagramie i ogólnie tutaj brakuje tylko czterysta lajków niecałe do rozwiązania konkursu, tutaj dwieście pięćdziesiąt i odtąd aż dotąd, czyli jest pięć aktywnych konkursów, możecie wygrywać nagrody. Wystarczy polajkować, zostawić komentarz i oznaczyć mnie w relacji wbijaj. Siemano w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy postępowego i znowu odcineczek z tej serii, dlatego napiszcie hashtag znowu, a wam przypnę serduszko. I jak widzicie, mamy podpięte dwie przyczepy, no oczywiście stare. Oczywiście jeszcze zostawcie suba, zostawcie lajka i wbijajcie na konkursy na Instagramie i dzisiaj albo jutro będzie film odnośnie tych konkursów jeszcze. Mamy przyczepę numer jeden, czyli taką oto starą, mamy przyczepę numer dwa i ona jest taka sama. I główne założenie dzisiejszego odcinka to przetestowanie jeszcze bardziej tego oto Ursusa C trzysta sześćdziesiąt, czy on sobie da radę z belkami. Cena belek jest dosyć dobra. Oczywiście podepniemy jeszcze trzecią przyczepę, bo ona jest tam leciutko już załadowana. My belek stąd nie będziemy ruszać, ale te belki, które nam pozostawały po prostu na polu, na jednej kupicy, wiecie, to tak się robi zazwyczaj. Jeżeli ktoś na gospodarstwie nie ma gdzie po prostu tego trzymać, no to zostawiacie sobie na jakiejś tam kupicy, tworzycie sobie na jakimś polu, żeby to sobie bezpiecznie leżało. Także ja chcę po prostu tamto e, posprzedawać i zobaczyć, czy taka sześćdziesiątka do wożenia belek e, będzie odpowiednia, bo żniwa przecież gdzieś tam w przyszłości będą. Czy do czego ona po prostu na tym gospodarstwie się nada. Jak wiecie, ostatnio chyba testowaliśmy ją z pięćdziesięcioma tonami, także tutaj no było ciężko i nie szła pod górę. Teraz mamy takie przejazdy, że będziemy jeździć na strych z tego pola. Trochę daleko, ale jakoś zobaczymy, jak to będzie wyglądało, no nie? Bo sam, sam jestem tego tak naprawdę ciekawy. Kurde, powiem wam tak, widzowie. Gadać przed komputerem, gdzie z komputera daje jeszcze ciepło, tak naprawdę. W domu jest tak gorąco, na dworze jest tak gorąco, w nocy się nie da spać, bo jest tak gorąco. Nie wiem jak u was, ale u mnie jest tragicznie. Nie wiem, deszczu to już dawno nie było, nie wiem, czy widzieliście na przykład filmiki gdzieś e, na YouTubie, e, jak Poznań na przykład zalało, tam było tak deszczu wiele, a u nas kompletnie nic, ani nie zapowiada się na burzę, niby jakieś alerty się dostaje odnośnie burz. Napiszcie w komentarzu, z jakiego regionu Polski jesteście, jak wygląda u was temperatura, jak wygląda u was, czy jest też tak duszno, bo jest naprawdę tragicznie. Ja nagram sobie odcinek, włączam renderowanie i zmykam do basenu, bo powiem wam, że no ciężko, ciężko jest cokolwiek, no ciężko jest siedzieć w domu nawet, wariacie, no naprawdę, jest po prostu tragedia. Nagrywanie odcinków też jest ciężkie. Wczoraj nie było odcinka ze względu na to, że po prostu miałem dużo wyjazdów, jak wiecie, jest robota koło domu, co pewnie wczoraj oglądaliście. Yy, a ja tu już widzę problem numer jeden, bo ta sześćdziesiątka nie daje sobie rady z pustymi przyczepami, widzowie. A ja chcę targać trzy przyczepy.
Tylko że później tyle dobrze będziemy zjeżdżać akurat ze z góry, e, a nie pod górę tak jak teraz. E, I my sobie skręcimy tędy, będziemy jechać jakoś e, po trawie, bo z tamtej strony mamy to wszystko właśnie przygotowane. No jeszcze wiecie, jak nagrywam film, no to zazwyczaj okna mam zamknięte, jak widzicie, na przykład psa słychać. Ale dzisiaj jak będzie psa słychać, to pardonsik, ale po prostu no nie da się wytrzymać, nie da się wytrzymać. Po tych krzakach też sobie pojedziemy kawałeczkiem po polu. W sumie to nasze pole, tylko że ono jest obsiane, to ja przecież nie będę jeździł po naszym obsianym polu, no nie? Pojedziemy sobie normalnie trawą, tak jak trzeba. Te krzaki i tak się uginają, także są to malutkie jakieś tam elementy. I chyba o tako nie będziemy jeździć cały czas. Tutaj przejadę sobie jeszcze przez las, bo tędy normalnie no da się po prostu. I musimy jakoś zrobić, żeby tą trzecią przyczepę podpiąć, yy, tylko że ja sobie już przygotuję, będę jeździł dookoła drogą polną, najprawdopodobniej, bo tutaj pod górę raczej ciężko będzie wyjechać. Także zróbmy sobie taki myk, te kable w ogóle nie działają, nie da się ich podczepić, ale to jak widzicie w niczym nie przeszkadza. Mm, mamy tutaj ten kawałeczek akurat przygotowany, jeżeli chodzi o belki. Dobra. I myślałem właśnie, że na jednym polu sobie zrobię coś takiego, także to nam zostało po lecie. E, właśnie tak oto przygotowane. Tu sobie zajedziemy, zrobimy coś takiego. Ona pójdzie naprzód, ta przyczepa, ze względu na to, że no wiadomo, że dwoma przyczepami to <laughs> nie cofnę, raczej jedną trudno mi było cofnąć, jak mnie znacie. A co mówisz dwoma? Dobra, ją zaraz będziemy jeszcze ładować jeszcze bardziej. No delikatnie po tym polu mimo wszystko musimy przejechać, bo jak widzicie innego, innego wyjścia za bardzo nie mamy. Ale tu jak się pozjeżdża, tu gdzie akurat belki są, no to nie ma już takiego dużego problemu. No i dobra, musiałem podciągnąć troszeczkę te przyczepy, bo to się po prostu e, nie dało wyjechać. Teraz oczywiście nauka cofania standardowo ze mną e, i trzeba to jakoś zrobić. Tylko jak ja tam cofnę teraz do tych przyczep, mordo? Patera. Zawsze, bo mówiłem, że mi jest łatwiej przodem cofać i w sumie powiem wam, że trzymam się tego dalej, stwierdzenia. Pewnie większości z was też jest łatwiej przodem, ale tutaj sobie zajedziemy tyłem. I też ma być perfekcyjnie, nie ma innej opcji. Jest. Ajax! Mamy trzy przyczepy podpięte, belek tutaj nam będzie wchodziło w tym układzie nie wiem ile. E, zresztą zaraz zobaczycie. No i coś tutaj powiem wam, że... No ja nie wiem, czy on te trzy przyczepy pociągnie, wiecie? Czyli ten traktor się nie nadaje tak naprawdę do niczego, jeżeli dobrze widzę. Dobra. E, ze względu na to, że trzy przyczepy to jest aż za wiele dla niego, podczepimy sobie dwie. Czyż wiecie co, to i tak jest puste, e, no to... Lepiej?
Ty no, z dwoma przyczepami jest dużo lepiej, ale zaraz zobaczymy, jak one będą pełne, bo to jak, jakoś on sobie jedzie. Wiadomo, że jak wjedziemy na utwardzone już tam powierzchnię, no to już będzie dobrze, jak wyjedziemy sobie na jakąś asfaltówkę. Ale tak jak jest jakaś leciutka nawet górka, no to jak widzicie, ten ciągnik ma już mega duże problemy. Ale jakoś sobie to zaraz zrobimy. Pyrka coś, coś tam pyrka, coś tam jedzie. Także ja sobie, widzowie, go załaduję i lecimy dalej. Dobra widzowie, ja już jestem naładowany yy, i to dosyć bardzo, bo obie przyczepy są po prostu uzupełnione. Jak widzicie, ciągnik yy, jedzie. Zaraz wam pokażę, co się stało, dlaczego wcześniej po prostu nie jechał. Oczywiście było to z mojej winy. Jak widzicie, sześćdziesiątka sobie bardzo ładnie radzi e, z po prostu dwiema załadowanymi przyczepami do pełna. Także możemy dla testu na przykład później zrobić, gdzie będą trzy przyczepy tak właśnie załadowane. Akurat wywieziemy może wszystko na dwa razy. Także najpierw, najpierw dwie przyczepy, zobaczymy, jak wygląda sprawa z tymi podjazdami pod górki, bo do tego się najbardziej obawiam. Gdzieś tam jechanie o tako po drodze polnej, to wiadomo, że to żaden wyczyn dla tego ciągnika. E, powiedzmy sobie szczerze, no wiadomo, ładunek jakiś tam jest, ale to raczej bym nie przesadzał. A tu jak się zaraz spotkamy z tą dosyć dużą górą, e, to już później będzie tylko ze z górki. Ale patrzcie. Tak zaraz wyjeżdżam na drogę. E, tutaj akurat węże się nie dało podczepić, ale dlatego to wszystko nie działało, ze względu na to, że tutaj węże były e, niepodpięte, no nie? I to właśnie był problem, że to wszystko się blokowało chyba przez to, bo jak to podpiąłem, to ciągnik od razu ruszył po prostu jak z procy wystrzelony, no nie? Dobra, ruszamy sobie. Dwie przyczepki naładowane, mamy tutaj chyba czternaście plus czternaście, to się równa, widzowie, prawie trzydzieści belek, bo tam dwadzieścia osiem. E, czyli jedna belka, powiedzmy, no nie wiem, obliczcie sobie sami, ile waży taka belka, bo ja się kompletnie nie znam, także nie będę wam gadał głupot. Ale w każdym bądź razie, no nie wiem, ona z dwieście trzysta kilo może ważyć, no nie? Sam tego nie podniesiesz, także dwieście, trzysta, nawet może i czterysta, zależy pewnie też jak jest zbita e, ta belka właśnie. Czyli liczyć trzydzieści, już policzmy te trzydzieści razy trzysta, czyli około dziewięć ton może to mieć. dziewięć, dziesięć ton najprawdopodobniej e, teraz sobie wieziemy. Także to jest ładunek taki optymalny, byśmy mieli około piętnastu ton, jakbyśmy po prostu e, wzięli jeszcze tą trzecią przyczepę. No i tak jak wam mówiłem, czego się bałem, e, no to się bałem właśnie tego, że teraz, tylko że i tak jest dobrze, bo się nie zatrzymaliśmy jeszcze. Ty, powiem ci, że on pyrczy, pyrczy, a je, wypyrczy tą drogę, na pewno wypyrczy, także tutaj do wożenia dobry jest, no nie? Wiadomo, że lepiej sobie podpiąć, nie wiem, dwustukonnego New Hollanda niż jeździć sześćdziesiątką, ale chcę też coś nią robić.
No i elegancko, i tak to można jeździć dopiero, o. Powoli, wypadku na pewno nie będziesz miał. Pokażę wam może to z drugiej perspektywy. No i ładnie to wygląda, można było te burty nawet i porozkładać, ale jak wyjedziemy pod tą górkę, to już tak jak wam mówiłem widzowie, już będzie tylko i wyłącznie lepiej. Ale ładny ciągniczek. Ktoś pisał, że on brzydko wygląda z tą maską. Powiem wam, że też możecie napisać w komentarzu, jak go oceniacie. Powiem wam, że teraz dosyć dużo e, takich Ursusów właśnie sześćdziesiątek e, z tą maską widziałem ostatnio. Bo ludzie składają po prostu te nowsze, jeżeli gdzieś mają pogięte albo e, uszkodzone maski, te stare, które już mają x lat, e, no to zakładają właśnie coś takiego nowszego. No i dobra, teścik jeżeli chodzi o dwie przyczepy, moim zdaniem możemy zaliczyć e, jako zdany, ale wiadomo, że jeszcze zostanie pewnie teścik z trzema przyczepami, także to będzie jeszcze lepsze wyzwanie dla tego właśnie naszego Ursuska. No i tam belek jest sporo, także to trzy przyczepy na pewno wyjdzie, jak nie jeszcze więcej. I rozpędza się chyba coraz bardziej z tego co widzę. Tutaj to jest jakiś spalony dom, czy co to jest? Z tego co widzę, o. Ja cię kręcę. Nie, to chyba na czarno tak po prostu ma być. I patrzcie, jak on zaraz dostanie szału, jak będzie zjeżdżał z tej góry. Jak na stobelki będą te przyczepy z ładownością tak opchały. O! Czuć, słychać dźwięki lepsze już teraz i łoj, rura! Paki czarny dym leci. Czyli daliśmy radę, daliśmy. Później na pusto to chyba sobie znowu pojadę tędy, no bo tutaj pod tą dużą górę, no to też jechać tak... To nie wiem, je, jeden na godzinę, czy ile my tam jechaliśmy, no to też tak nie za bardzo. I wtedy to był problem nawet pod tą górę podjechać, co wam mówiłem, ale to też przez to, że były węże najprawdopodobniej podpinane. Chociaż nie wiem, czy na gospodarstwie nie zapinałem tych węży, nie pamiętam. E, Byście musieli, kto ogląda odcinek, ten pewnie wie, bo pokazywałem na starcie tę przyczepę, ja kompletnie już nawet nie pamiętam, co tam się działo na tym gospodarstwie. Tutaj elegancko nawozy pokończone. Jeżeli chodzi o co niektóre pola, wiadomo, że nie wszystko jest porobione, ale gdzieś tam troszeczkę e, tych prac już związanych z nawozami wykonaliśmy, ale jeszcze gdzieś tam pszenica, jęczmień czy inne właśnie e, rośliny, no to trzeba jeszcze poczekać, żeby tam z nawozem sobie wlecieć. I teraz nie wiem, skup to jest aż tam daleko, ale jakoś i tak musimy tam dojechać, wariacie. Kolejna górka, tylko dużo mniejsza niż tamta, ale zawsze to jest górka i nie wiem, jak on się tutaj zachowa.
A on sobie mówi wtedy, taka górka to nie górka. No, schodzi z obrotów już. Ale i tak sporą część górki jakoś pokonał, no nie? Bo jak to wygląda. Ale to już zaraz wiecie, to już jest praktycznie, aby ten zakręt pokonać i już cały czas, cały czas lecimy sobie prosto. O tą gałąź nie zaczepimy przypadkiem. Nic z tych rzeczy, sąsiedzie. W ogóle możemy sobie jeszcze porozmawiać, widzowie, o tym, jak wam się podobała reprezentacja Polski na Euro. Bo się już skończyło Euro dla nas, kto nie widział wczorajszego meczu. Lewandowski oczywiście dwie brameczki. Ta druga, no to wiadomo, tam kopną po prostu, ale ta pierwsza bramka, no to... No przepiękna, no nie? Też troszeczkę pecha mieliśmy, że te dwie poprzeczki, no ale tutaj tu w tym meczu przynajmniej widać było jakieś zaangażowanie, bo to ze Słowacją, co oni grali, to jak dla mnie tam zaangażowania żadnego nie było. Z Hiszpanią spoko, tutaj mecz o wszystko, także było widać zaangażowanie, no ale Szwecja no lepsza się okazała. My po prostu jesteśmy bardzo słabi w obronie i można powiedzieć, że tej obrony nie mamy. Ten Glik, czy ten Bednarek, czy w ogóle granie, może dlatego też, że grają na trzech obrońców, to też tak gówniano wygląda, ale wstyd. Wstyd za tą reprezentację, że ona nawet z grupy nie wyszła przy tak naprawdę takich możliwościach i przy takiej grupie, jaką mieliśmy, czyli grupę słabą tak naprawdę. Bo Hiszpania też tam nic ciekawego nie pokazała, ten chyba jeden mecz wygrany i dwa remisy, jeżeli dobrze pamiętam. Także to takie... No szkoda, na pewno szkoda, ale będzie lepiej kiedyś. <laughs> No nie, tu jeszcze widzowie jedna góreczka, także was leciutko okłamałem. Ale my już sobie tu zajeżdżamy. I pytanie, jak on sobie z tą góreczką jeszcze poradzi. No dobra, my widzimy się w sumie za chwilę, bo tutaj sobie rozładuję i jedziemy dalej. No i znowu jadę sobie już, rozładowałem to wszystko, jak widzicie, tutaj akurat ze skupu sobie wyjeżdżam. Drzwi sobie zostawię chyba otwarte, bo i tak jest gorąco na dworze. No i pędzimy na pusto, także jak widzicie na pusto to już się du- dużo, dużo lepiej jedzie. Zaraz zobaczymy, jak teraz pod tą górę się zachowa, jak właśnie już pasy są, e, po, znaczy pasy, to nie są pasy, tylko węże są po prostu podpięte. To zaraz ogarniemy, jak to mniej więcej wygląda i przejdziemy sobie do e, trzech przyczep. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało, bo też jestem, powiem wam tak szczerze, bardzo, ale to bardzo ciekawy. No czy to się uda po prostu tym, tym gdzieś tam wypchnąć to pod tę górę? Czy też się nie uda? No to wszystko, no, patrzcie. Czy to może leciutkie zwolnienie jest widoczne, nawet bardzo. Kurde, no ale same te przyczepy nie ważą nie wiadomo ile, żeby ten ciągnik aż tak zwalniał pod tamtą górę, czyli pod tamtą e, jedną, co będziemy wyjeżdżać potem, on na pusto e, też będzie miał znowu problemy.
Ja myślałem, że to jest zależne od tych pasów, ale to, to, to chyba było spięte wcześniej. Te wężyki wszystkie. A tu o, taka niespodzianka. Dobra, widzimy się za chwilę, jak ja będę już tam załadowany i po prostu wszystkie te przyczepy trzy sobie podepniemy, będzie to lepiej wyglądało. Trzy przyczepy załadowane, trzy przyczepy podpięte, jeszcze wszystko sobie posprawdzam, e, czy aby na pewno jest wszystko dobrze. Mamy tutaj bardzo dużo belek, e, także pasowałoby ruszyć. Ja już wiem, widzowie, że to po prostu będzie szło. Znaczy tutaj no na prostej to się zachowuje tak, jak się zachowywało z dwoma przyczepami. E, tam pod górę zaraz zobaczymy, czy będzie tak samo. No może troszeczkę więcej, może troszeczkę dłużej mu schodzi ruszenie z miejsca, ale jak się rozbuja, to już naprawdę fajnie leci. Ale ta górka to będzie wyzwanie. Ja obstawiam, że po prostu dalej będziemy jechać te, te jeden na godzinę pod tą górkę, czyli tak mega, mega wolno tak naprawdę. E, raczej wykluczam opcję, że staniemy w miejscu. Chociaż to nigdy nie można mówić, że jest coś pewnego, ale w każdym bądź razie e, tak mnie się wydaje. Zobaczymy, czy po prostu mam rację. Wy możecie też sobie napisać w komentarzu teraz, jakie zdanie wy na ten temat macie i co o tym sądzicie. I później się przekonacie po prostu, czy mieliście rację, czy nie. Tylko nie przewijajcie odcinka, bo to tak, tak nie wolno. Trzeba być uczciwym. Dobierzcie sobie po prostu, czy, czy stanie, czy, czy będzie jechał. Ślady jeszcze po ostatniej jeździe i dobra. Tutaj na prostej to wiadomo jak jedzie. A tam? Ja już się powiem wam, że boję. Boję się to sprawdzać nawet. Gorzej jak nam do tyłu całkowicie poleci. Wtedy będzie lipa dopiero. Nic. Nic, nic, nic nie jedzie. Rozpędzamy go jak najbardziej się tylko da, czyli do zawrotnej prędkości dwudziestu paru na godzinę, e, bo więcej oczywiście ten ciągnik nie pojedzie. I liczymy na farta. To jest tak mniejsza góra z tamtej, jakbyśmy bardziej pod tamtą testowali, to by było bardziej wiarygodne. Ale one może tak stromością są podobne. No. No i nic. No kurde, teraz ja nie jestem w stanie nic za bardzo zrobić. My lecimy naprawdę do tyłu, widzowie. To nie jest tak, że ja... <laughs> Gaz mam, jak widzicie, w podłodze cały czas. Czyli dołożyliśmy czternaście belek więcej, plus jeszcze ciężar tej przyczepy i ciągnik już nie daje rady. Czyli trzy przyczepy na żniwa, jeżeli chodzi o wożenie belek, to jest po prostu dla niego stosunkowo za dużo. Ciągnik nie dał rady. E, dobrze przodu przynajmniej do góry nie bierze, ale nie ma aż takiego dużego obciążenia. No i nic się nie da zrobić.
Tutaj widzowie nie wyjedziemy, po prostu tą jedną przyczepę będę musiał sobie odczepić, zostawić ją. Tylko jak ja to teraz zrobię? Może na szybko te dwie odczepię, one niech sobie stoją. Tą zjadę tutaj, później ją podepnę, a te dwie po prostu zawieziemy sobie tak jak wieźliśmy e, tamte poprzednie. Także tak chyba sobie to wszystko wykonam, a na dzisiaj mordziaty to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Teścik wykonany, także wiemy przynajmniej jakie możliwości właśnie ma taka sześćdziesiątka. Na razie.